Krzyk jest oznaką słabości. Znieczulamy? Drętwieje? Teraz? Drętwieje?
Hej słuchaczki i słuchacze, ale ten czas leci. Już grudzień, zaraz święta, przerwa świąteczna i wracamy prosto na egzaminy zawodowe. Już się nie mogę doczekać. <laughs> No ale czasu coraz mniej. To dziś o przygotowaniu znieczuleń w karpuli, czyli strzykawce wielokrotnego użytku. Trzymając konwencję krótkich filmów, rozpowiadać się o samych znieczuleniach, środkach, technikach nie będę, a skupię się na rodzajach karpul, podstawowych znieczuleniach i jak przygotować sobie znieczulenie. Najpierw karpule. Karpula to metalowa strzykawka wielokrotnego użytku, która służy do podawania znieczuleń. Nadaje się do sterylizacji, no i każdy znieczulany pacjent powinien dostać sterylną, czyściutką, pachnącą praniem karpulę. Karpule dzielimy na te z aspiracją i bez aspiracji i wcale nie chodzi tutaj o chęci do samorozwoju. Aspiracja to najprościej rzecz ujmując zaciąganie, wciąganie czy też zasysanie. Hmm. Zróbcie teraz głęboki wdech. Właśnie zaaspirowaliście powietrze. Jak pijecie szejka w maku, to w zasadzie też aspirujecie szejka, albo co wy tam wciągacie. Ta funkcja jest bardzo potrzebna i chyba już mało kto używa karpul bez możliwości aspiracji. Jedną z zasad podawania znieczuleń miejscowych jest niepodawanie go do naczynia krwionośnego. Ale skąd mamy wiedzieć, czy akurat nie wbiliśmy się, może powiem to profesjonalnie. W jaki sposób możemy określić, czy nie wprowadziliśmy igły do drobnego naczynia krwionośnego? No właśnie dzięki aspiracji. Po wkłuciu wystarczy pociągnąć za tłok strzykawki. W przypadku wprowadzenia igły do naczynia krwionośnego po zaciągnięciu tłoka w ampułce pojawi się zassana krew. Po tym wiemy, że należy zmienić miejsce wkłucia, by uniknąć zawracania głowy ratownikom medycznym. Poza tym wiecie, nieprzytomny pacjent nie wprowadzi pinu do karty. Karpulę z możliwością aspiracji poznajemy po charakterystycznych ząbkach na tłoku albo korkociągu. Dzięki nim wbijamy się w tłok ampułki i niejako łączymy ampułkę i karpulę w jedną całość. Dalej wyróżniamy kilka karpul. Karpule łamane, karpule euro, karpule trzy koła. Między nimi nie ma jakichś zasadniczych różnic. Karpule łamane się łamią jak strzelbę, aby wprowadzić ampułkę, a pozostałe ładuje się jak karabin. Istnieje także karpula z gładkim tłokiem, ale posiadająca gumowy mechanizm do autoaspiracji, czyli sama aspiruje podczas wkłuć i wygląda w ten charakterystyczny sposób. Zapamiętajcie, karpula samoaspirująca. Innym rodzajem karpul są karpule do tak zwanych znieczuleń śródwięzadłowych.
Występują dwa rodzaje. Penowe, takie w kształcie długopisu, i noszą one ogólną nazwę parojet, i pistoletowe, nazywane citojet. Znieczulenia nasiękowe i przewodowe to już raczej znacie. Poza tym technika podaży i deponowania anestetyku wraz z penetracją tkanek nas średnio interesuje. Ale przytoczę dwa rodzaje znieczuleń, o których warto wiedzieć. Znieczulenia śródmiazgowe, czy też domiazgowe I P A. Wraz z rozwojem procedur stworzono protokół postępowania przy leczeniu kanałowym, który polega na otwarciu zęba i wprowadzeniu znieczulenia bezpośrednio do miazgi. Dzięki temu możemy ją usuwać bez wcześniejszego umartwiania i stosowania środków do dewitalizacji. Drugim znieczuleniem, o którym chcę powiedzieć, to znieczulenie śródwięzadłowe. Polegają na wprowadzeniu igły do ozębnej, czyli między korzeń a kość zębodołu i deponowanie anestetyku tam. Bardzo skuteczne znieczulenie, ale zarazem ryzykowne. Zbyt szybkie podawanie anestetyku może spowodować wzrost ciśnienia w tej przestrzeni i rozrywanie włókien ozębnej. Dlatego do tych znieczuleń używa się specjalnych karpul śródwięzadłowych, ewentualnie systemu znieczuleń komputerowego WAND. Posiadają one wbudowany mechanizm oparty na sprężynach, dzięki któremu strzykawka potrafi sama określić tempo podawania anestetyku. To jak z podlewaniem kwiatków. Jak za dużo i za szybko wody wlejemy, to ziemia nie zdąży jej wchłonąć. Podobnie jest z tkankami. Jak za szybko podajemy, to tkanki nie nadążają wchłaniać, co powoduje ból, rozrywanie tkanek lub ich odrywanie nawet od kości. Tutaj wrzucam rozmiary igieł stosowanych do poszczególnych znieczuleń. Każdy ma swoje preferencje przy wyborze, ale taki ogólny schemat jest prosty. Znieczulenia nasiękowe, śródwięzadłowe, ewentualnie śródkostne. Wybieramy igły wąskie i krótkie, a znieczulenia przewodowe igły grubsze i dłuższe. Na egzaminach zazwyczaj wybór jest między krótką a długą igłą, zatem takie uproszczenie się sprawdza. Przy okazji, na przykład rozmiar zero przecinek trzy na szesnaście. zero przecinek trzy oznacza średnicę igły, a szesnaście długość w milimetrach. Elo. No a teraz jak złożyć sobie znieczulenie w karpuli? Potrzebujemy zapakowanej, sterylnej karpuli, ampułki ze znieczuleniem do karpuli, sterylnej tacki lub serwety, czerwonego pojemnika twardościennego, kompresu ze spirytusem albo zwykłego kompresu plus środek do dezynfekcji powierzchni w sprayu. No i oczywiście odpowiednio dobraną igłę do karpuli. I jedziemy! Ampułkę należy zdezynfekować przed zamontowaniem. Przede wszystkim jej metalowy łeb, abyśmy nie wprowadzili niczego do środka podczas wbijania igły. Następnie montujemy ją w karpuli i wbijamy tłok karpuli w podstawę ampułki w ten właśnie sposób. Dzięki temu mamy aspirację. Gdy to robimy, warto jednym palcem przytrzymywać sobie ampułkę na miejscu, aby nam się nie kręciła.
Otwieramy igłę, należy przekręcić osłonkę, zrywając papierową plombę i zdejmujemy. Wkłuwamy się w ampułkę i nakręcamy igłę na gwint karpuli. Nie ma się co tutaj bać, wbijamy mocno i zakręcamy. Nie zdejmujemy osłonki, ale upuszczamy kilka kropel znieczulenia, aby sprawdzić drożność igły i poprawność montażu. W pracy to już zależy od życzenia lekarza, czy macie zdejmować te osłonki, czy nie, ale lepiej nie zdejmować. Igła wkłuwana w głąb tkanek pacjenta powinna być odsłonięta w ostatniej chwili przed wkłuciem, aby uniknąć ryzyka zakażenia. Każda sekunda kontaktu igły z powietrzem to ryzyko skażenia. Gotową karpulę odkładamy na sterylną serwetę lub sterylną tackę metalową. I voilà, proste. Przy okazji, jak zdjąć igłę? Przy zdejmowaniu igły najczęściej możemy się właśnie zakłuć. Pamiętajcie, igłę chwytamy u nasady, dość mocno ściskając i odkręcamy. Odkręcamy, aż zacznie luźno latać. Gdy już to widzimy, chwytamy jak najniżej się da i ściągamy. Musimy uniknąć sytuacji, w której przez nieodkręcenie albo zły chwyt ściągniemy samą osłonkę, pozostawiając igłę w karpuli, bo wtedy się prawdopodobnie zakłujemy, bo cofnie nam się ręka. Przy tych czynnościach nigdy nie śpieszcie się i skupcie się na tej czynności. Oczywiście igłę i ampułkę wyrzucamy do czerwonego, twardościennego pojemnika, a karpula ląduje w wanience dezynfekcyjnej.